Przypomnijmy sobie tę piątkę reżyserów, piątkę filmów, to oni konkurowali w tym roku do tytułu Złotego Dzika za najlepszą reżyserię, czyli właściwie do tytułu najlepszego reżysera filmowego ostatniego roku.
Bodo Kox, Dziewczyna z szafy.
Maciej Pieprzyca, Chce się żyć.
Ryszard Bugajski, Układ zamknięty.
Paweł Pawlikowski, Ida.
Tadeusz Król, Ostatnie piętro.
Ale zanim przejdę do Grand Prix tegorocznego festiwalu, najpierw nagroda specjalna, nieco poza protokołem, ale obok tego filmu, obok tego obrazu nie da się przejść obojętnie. I w tym roku gospodarz miasta, prezydent Świdnicy, postanowił przyznać dodatkową nagrodę, a ja z przyjemnością ogłoszę laureata tego specjalnego wyróżnienia. Za próbę wnikliwej i twórczej krytyki istniejących nierówności społecznych, korupcji i bezkarnych nadużyć systemu władzy, organizatorzy siódmego Festiwalu Reżyserii Filmowej postanowili przyznać nagrodę specjalną prezydenta miasta Świdnicy, reżyserowi Ryszardowi Bugajskiemu za film Układ Zamknięty.
A o wręczenie nagrody poprosimy pana prezydenta Wojciecha Murdzka.
To powinna być koperta.
Są kwiaty.
Ryszarda, może by coś powiedział słowo dwa.
Właśnie, dziękuję wszystkim tutaj jurorom, nie mogę, później podziękuję indywidualnie. Proszę Państwa, no to miło rzeczywiście być na festiwalu, jak Andrzej Krakowski podkreśla, festiwalu reżyserii, gdzie też oceniają fachowość koledzy reżyserzy, bo koledzy są przeważnie zazdrośni i raczej się doszukują różnych wad i jakichś takich rzeczy no, brzydkich. Oni zresztą świetnie na tym się znają, więc po prostu wiedzą, co tam źle jest zrobione. No ale tu jest pewna oczywiście wspaniałomyślność, że no, trzeba jakiegoś kolegę też uznać, że potrafi jakoś te filmy robić. I no, dziękuję wam bardzo, koledzy, za to uznanie i naprawdę dziękuję państwu, że zechcieliście też mój film obejrzeć, bo starałem się właściwie go robić trochę tak bardziej dla widowni, publiczności niż dla jakichś krytyków, dla jakichś bardzo subtelnych analityków kina. To jest film w zasadzie dość popularny, bo dotyczy no, rzeczywiście naszej rzeczywistości. Także też dziękuję panu prezydentowi bardzo za tę nagrodę.
Gratulujemy nagrody, panie Ryszardzie, a pana prezydenta i przewodniczącego jury oczywiście prosimy o pozostanie na scenie. Andrzeju, prosimy o werdykt w konkursie głównym.
No więc proponuję wziąć głęboki oddech. Tak, a zatem za głęboko humanistyczne podejście do trudnych zagadnień moralnych związanych z rozrachunkiem z przeszłością i osobistą odpowiedzialnością za popełnione czyny, za odważną próbę analizy zawiłych i powikłanych problemów wiary i tożsamości oraz za twórcze poprowadzenie aktorów, zaskakującą interpretację graficzną i mistrzowski kunszt reżyserski, jury VII Festiwalu Reżyserii Filmowej Świdnicy w składzie Wojciech Wójcik, Marcin Krzyształowicz i Andrzej Krakowski jednogłośnie postanowiło przyznać Nagrodę Złotego Dzika reżyserowi Pawłowi Pawlikowskiemu za film Ida. Nagroda. Widzicie Państwo, film otrzymał wiele nagród już na całym świecie, ale Paweł
Jeszcze się nie znudził, krótko mówiąc.
jeszcze się nie znudził, tak. Proszę Państwa, nagroda to nie tylko statuetka, jest to również nagroda pieniężna w wysokości 10 tysięcy złotych.
Wow.
Także Paweł.
Ja już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Jestem zdenerwowany, wzruszony, już spieprzyłem całą. <laughs> Więc no, bardzo się cieszę, że dostałem tą nagrodę. Już dostałem jakąś żabę, orły, coś tam, lwy, misia jakiegoś, ale dzika jeszcze nigdy i to jest... I bardzo się cieszę, bo mam całą półkę teraz dla zwierząt. Ale przede wszystkim się cieszę, że miałem okazję, żeby tu wrócić do Świdnicy, bo byłem tu 5 dni temu i byłem totalnie oczarowany tym miastem, publicznością, która bardzo żywo i tak spontanicznie, szczerze zareagowała na mój film. No i w ogóle atmosfera tego miasta jest bardzo, bardzo specyficzna i unikalna, więc bardzo się cieszę, że akurat tutaj odniosłem ten triumf. I oczywiście jest bardzo dobrze, że są takie nagrody dla reżyserów, ale oczywiście głównym talentem reżysera jest dobranie sobie ekipy. Więc chciałbym tu przy okazji podziękować i mojemu operatorowi młodemu, debiutantowi Łukaszowi Żalowi, montażyście Jarkowi Kamińskiemu, no i aktorom, których pewnie już znacie, bo oni byli totalnie współtwórcami tego filmu, więc im też bardzo dziękuję. No i dziękuję miastu, panu prezydentowi, panu Krakowskiemu i całemu jury za to, że docenili nasz wysiłek. Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Dziękujemy bardzo.
Tą edycję Festiwalu Reżyserii Filmowej uznajemy za zamkniętą.
Za zamkniętą.
Czyli święto kina w Świdnicy na ten moment właściwie trzeba by powiedzieć tylko się kończy, bo jesteśmy już na tyle przyzwyczajeni, tak jak mówił Staszek, oczywiście zakładamy, że spotykamy się za rok, ale teraz tradycyjnie bardzo bym prosił, żeby laureaci, a mamy laureatów i z początku festiwalu, i z końca festiwalu, wyszli do wspólnego zdjęcia na scenę. Zatem Wojciech Wójcik, Ryszard Bugajski, Paweł Pawlikowski, zapraszamy. No zapraszamy oczywiście członków jury.
Jury zapraszamy również.
Marcin Krzystałowicz, Andrzej Krakowski, zapraszamy do dołączenia do laureatów.
Chodźcie do nas. Ania, chodź do nas, do ozdoby też.
Można rzucać części garderoby na scenę.
Chodź, chodź.
Oj, przepraszam. Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, siódmy Festiwal Reżyserii Filmowej zakończyliśmy, ale nie zakończyliśmy jeszcze wieczoru festiwalowego. Przed nami bowiem monodram w wykonaniu Krystyny Podlewskiej w reżyserii kolejnego znakomitego reżysera filmowego Jerzego Gruzy. Życzymy dobrej zabawy, wesołego wieczoru. Dziękuję Ci, Michale, za dzisiejszy wieczór.
Bardzo dziękuję, Grażyno.